Witamy Państwa. Każdy z nas musi wypoczywać, musi spać i podobnie zwierzęta. Chociaż zwierzęta śpią o różnych porach dnia i nocy, bo jedna z nich to zwierzęta nocne, a więc wtedy, kiedy my śpimy, one są bardzo aktywne, za to zasypiają w dzień. Inne zwierzęta, podobnie jak my, śpią w nocy, w dzień są aktywne. Ale dzisiaj będziemy mówić o śnie innym. O śnie, który trwa wtedy, kiedy są niekorzystne warunki. Wielu z nas chciałoby przespać zły czas. Tak przespała go śpiąca królewna, spała ponad sto lat. Niektórym zwierzętom udaje się przespać okres, w którym nie znalazły pożywienia, kiedy byłoby im zimno. Zwierzęta owadożerne na przykład, kiedy zimą nie ma owadów, zginęłyby z głodu. A więc ten czas mogą przespać. Dzisiaj będziemy o tym mówić. Zapraszamy.
Sen zimowy nie obejmuje wszystkich zwierząt. Zapadają w sen te zwierzęta, i to na wiele miesięcy, które nie mają innej szansy przetrwania okresu zimowego. Ale piosenka, którą często śpiewają przedszkolacy, że stary niedźwiedź mocno śpi, jest nieprawdziwą. Bo właśnie niedźwiedź stary może śpi dosyć mocno, ale nie tak, jak na przykład to zwierzę, które tu oglądamy, popielica. Są zwierzęta, które zapadają w głęboki sen, który trwa na przykład u susła nawet osiem miesięcy w roku. Te zwierzęta obniżają temperaturę swojego ciała, zmniejsza się u nich tempo przemiany materii, po prostu jak gdyby życie ustawało. Do takich zwierząt należy właśnie popielica, do takich zwierząt należą świstaki, susły, do takich zwierząt należy wreszcie nasz jeż.
Druga grupa zwierząt to te, które śpią w zimie, ale podobnie śpią jak my. Są to zwierzęta, u których nie obserwujemy takich zjawisk fizjologicznych jak obniżenie temperatury ciała i zmniejszenie rytmu serca. One po prostu śpią podobnie jak my, tylko znacznie dłużej. I do takich zwierząt należy między innymi borsuk, niedźwiedź, szopy pracze, no i wiele, wiele innych. I w końcu trzecia forma tego snu, której podlegają między innymi płazy i gady, to dopa-, dostosowanie temperatury swojego ciała niemal do otoczenia. Dla nas jest to zjawisko dość dziwne, ale żaba może przezimować otoczona lodem. Te zwierzęta obniżają temperaturę ciała poniżej zera stopni. Oczywiście nie może to trwać zbyt długo, bo w ten czas by zginęły, ale taka możliwość u nich istnieje. Przyjrzymy się właśnie przedstawicielom kilku poszczególnych grup śpiochów.
A popielice należą do wielkich śpiochów. Susły potrafią spać osiem miesięcy, bo nie tylko wtedy śpią, kiedy jest zimno, w czasie naszej zimy, ale również latem, kiedy zapanuje susza, susły jak gdyby stwierdzały, że szkoda męczyć się, szkoda marnować czasu, można ten zły czas gorąca, suszy po prostu przespać. Nasza popielica jest oswojona i o dziwo nie śpi. Właściwie można by się zastanowić, czy jest to dziwne, czy nie. Jest w temperaturze pokojowej, bo mieszka po prostu u nas w mieszkaniu. Może dlatego nie zasypia. Wprawdzie, kiedy tutaj przyszła, bo jest tu tylko na chwilę, zastaliśmy ją śpiącą, ale nie snem zimowym, takim tylko snem wypoczynkowym. Ale również i ona w przyrodzie należy do wielkich śpiochów, śpiochów, które śpią parę miesięcy.
Potrafi u niej temperatura ciała spaść do zera stopni, do, do plus jednego stopnia, tak jest bezpieczniej. I wówczas, kiedy temperatu-, zachodzi obawa, że temperatura obniżałaby się dalej, uruchamiają się alarmowe urządzenia w organizmie, pracuje termoregulacja, zwierzę się budzi na rozgrzewkę. I tak może być kilka razy w czasie tego długiego snu. Także nie spada temperatura poniżej zera stopni. Oczywiście tętno również spada do kilku uderzeń na minutę i ten zwolniony organizm w ten sposób oszczędnościowo przeżywa ten krytyczny dla niego czas.
O tej porze zimą wszystkie jeże śpią. Wcześniej jesienią przygotowały sobie odpowiednie miejsca wśród liści, ukryte czasem pod jakimś sianem ze schłą trawą i tak przetrwają czas do wiosny. Nasz spać nie będzie. Jest to jeż, który został w ciągu lata przyniesiony, chudy, mizerny, nie mógł znaleźć jedzenia, dlatego że jest ślepy. On zupełnie nie widzi. I ciekawe, że u nas w mieszkaniu, gdzie jest ciepło, nie zasypia. Nawet wydaje mi się, że jego aktywność jest normalna, taka sama jak u jeży latem. A więc w dzień rzeczywiście śpi, bo to zwierzę nocne, ale całe noce biega truchcikiem, wiecznie czymś zajęty, wiecznie coś węszy i jakoś ta ślepota w mieszkaniu mu nie przeszkadza. Ma doskonały apetyt, utył, no ale już nie mogliśmy go wypuścić, a zimę na pewno by nie przetrwał, bo sam nie znajduje sobie pożywienia.
Potwierdza się tu to, że temperatura jest głównym czynnikiem doprowadzającym do snu zimowego. Te jeże, które są w tej chwili w naturalnych legowiskach, obniżyły temperaturę swojego ciała z mniej więcej trzydziestu sześciu siedmiu stopni do czterech pięciu. Tętno, które u normalnego jeża, u tego jeża wynosi około pięćdziesięciu na minutę, u tamtych śpiących spadło do zaledwie czterech pięciu na minutę, a i to obserwuje się u nich jeszcze pomiędzy uderzeniami serca dłuższe przerwy. Oczywiście, gdybyśmy takiego jeża śpiącego w tej chwili przenieśli do pomieszczenia ciepłego, to już w przeciągu dwóch godzin temperatura jego ciała podnosi się do, do, do około dwudziestu stopni, a po kolejnych dwóch godzinach wraca do normalnej, pojawia się jego normalna aktywność. Tym, które śpią w tej chwili w swoich barłogach, pozwólmy przetrwać do wiosny, a zgromadzony przez nie zapas tłuszczu jest tym minimum paliwa dla organizmu na to zwolnione tempo, w którym w tej chwili przebywają.
Chomik europejski również w czasie zimy musi zasnąć, bo nie znalazłby ziarna, którym się żywi. Ale okazało się, że zasypia nie takim mocnym snem, takim, żeby w ogóle nie wiedział, co się koło niego dzieje. Zasypia podobnym snem jak wiewiórki.
Ponieważ w ciągu zimy często budzi się w komorach specjalnych pod ziemią, jesienią gromadzi zapasy, spiżarnie i wtedy, kiedy się obudzi, idzie coś przegryźć. Oczywiście chomik słynie z tego, że chomikuje bardzo dużo, dużo więcej niż mu jest potrzeba. Te jego spiżarnie są pełne i nigdy nie grozi mu zimą głód. Oczywiście, o ile go ktoś nie wykopie z ziemi, czy też nie przepędzi. Południowoamerykański szop pracz w czasie zimy zapada w odrętwienie, nie w taki twardy sen zimowy. Może sobie na to pozwolić, bo popatrzmy. Zafundował wspa- sobie wspaniałe futro, gęste, puszyste, takie, które ochroni go przed zimnem. Również ogromny podkład tłuszczu. Ten szop, którego oglądaliśmy kiedyś latem w programie telewizyjnym, był wtedy szczupły, wydawałoby się, że drobny, a w tej chwili wygląda jak prawdziwa kula. Tak jest utuczony. Jest zwierzęciem ostrożnym. Zasypia, popada w takie odrętwienie w miejscu odosobnionym, chociaż nie szykuje sobie specjalnie legowiska na ten czas. Czasem się budzi, spaceruje, ma absolutnie zwolniony rytm życia, staje się ociężały, powolny, nigdzie się nie spieszy. No i bardzo niewiele je, względnie w ogóle pości.
Oczywiście to jest osobnik hodowlany. On korzysta z naszego klimatu. Przebywając w pomieszczeniach nieogrzewanych, zachowuje się podobnie, jakby się zachowywał w naturze. Co kilka dni wychodzi, trochę zje i to ten pokarm plus zapas nagromadzony w jesieni zupełnie wystarcza mu na okres zimowy. Są to zwierzęta, które u nas przebywają do dzisiaj na fermach. Nigdy nie były wiodącymi zwierzętami futerkowymi. Dostajemy wiele listów z zapytaniami, czy szop pracz nadaje się do domu jako takie zwierzę, maskotka domowa. No odradzamy każdemu, bo to jednak wielkie zwierzę, no i w naszych małych mieszkaniach trudno byłoby nam razem zimę przesypiać.
Chociaż bardzo się oswaja. Tu oglądamy, że naszego szopa, który usiłuje posłać sobie siano, zrobić takie legowisko, ale nie po to, żeby zasnąć, tylko po to, żeby mu było miękko.
Piosenka mówi, że stary niedźwiedź mocno śpi. Tymczasem właśnie zimą, w czasie odrętwienia, bo nie snu zimowego, ale odrętwienia niedźwiedzi, przychodzą na świat młode misie, małe <laughs> misie. Matka w tym czasie nie musi jeść, pości i dlatego nie pozostawia maleńkich niedźwiadków, bo rodzą się bardzo małe, samych. Może tulić je w swoim futrze, może zabezpieczyć im ciepło. Ale biada temu, kto by podszedł blisko do gawry niedźwiedzia. Przekonałby się natychmiast, że niedźwiedź nie śpi. Potrafi zerwać się błyskawicznie i błyskawicznie zaatakować.
Nie wiemy, jak wygląda u niego temperatura ciała, ale wszystko wskazuje na to, że nie spada, zachowuje normalną temperaturę ciała, normalny puls, normalne tętno, z tym, że same procesy przemiany materii trochę są zwolnione i wówczas tłuszcz jest głównym paliwem na ten okres bądź co bądź czteromiesięcznej drzemki. Zwierzęta zmiennocieplne mają trochę inną sytuację aniżeli stałocieplne. Mianowicie u nich temperatura ciała znacznie dopasowuje się do